Definity Market nie przestaje mi zaskakiwać, zadziwiać i zachwycać, nie ukrywam, bo jeszcze siedem dni temu ten token był na trzech centach, dzisiaj przekroczył sześć centów, a w tym momencie oscyluje w okolicach właśnie tych sześciu centów. Jeśli tak dalej pójdzie, to możliwe, że to będzie nowa podłoga tego tokenu, co byłoby bardzo miłe. Nie ukrywam, że jestem niesamowicie dobrze nastawiony do tego tokenu. Przez ostatni rok konsoliduję właśnie między czteroma a sześcioma centami, tak w średniej. I wydaje mi się, że to, co stworzył, to znaczy otrzymał licencję Jersey, czyli może swoje usługi promować dla wielkich banków kapitałowych. Ostatnio również wszedł we współpracę z Commerzbank, czyli jednym z największych banków niemieckich na świecie, który zarabia tryliony dolarów dla swoich klientów, więc jeżeli będzie tak, jak mówią twórcy tego protokołu, że pieniądze zarabiane przez nich będą wynosiły pięćdziesiąt tysięcy dziennie i część z nich ma być w formie buybacków i burnów, czyli skupywania tokenów na giełdzie i palenia ich po to, żeby było tych tokenów mniej w cyrkulacji, no to ten token rzeczywiście może być skazany na sukces. Nie wiem, czy tak będzie. W tym momencie market cap jego wynosi osiem milionów dolarów, co jest niesamowicie małym market capem. Jeśli chodzi o tokeny, no to jest ich tylko sto siedemdziesiąt jeden milionów tokenów i żaden już nie będzie później wykuty. I po prostu jestem naprawdę mega dobrze nastawiony do tego tokenu. Nie wiem, co przyniesie przyszłość. Ogólnie jak kupiłem ten token, na razie się na nim nie zawiodłem i mam nadzieję, że się na nim nie zawiodę. Jest on bardzo profesjonalny i bardzo niszowy, bardzo mało osób zna ten token. Mam nadzieję, że przyniesie mi zyski. Jeżeli w niego zainwestowałeś, może i tobie przyniesie zyski. Oby tak się stało. Wracając do możliwości zakupu tego tokenu, to możemy go kupić na PancakeSwapie, na M E X I i na Uniswapie. W zależności, czy chcemy to zrobić na Ethereum, czy na blockchainie B N B Smart Chain. Ja oczywiście wybrałem B N B Smart Chain, no bo nie stać mnie na Ethereum, to znaczy nawet jakby mnie było stać, no to szkoda mi dwudziestu dolarów na to, żeby zrobić jakąś transakcję. To jest po prostu według mnie bez sensu, ale są tokeny, które są tylko i wyłącznie na Ethereum. W tym momencie to jest co innego. Naprawdę miło mi się obserwuje ten token, jakoś tak, nie wiem, wprowadza mnie w dobry nastrój i nie obawiam się o to, że ktoś mnie tutaj oszuka w tym tokenie i wyciągnie dywanik, no bo po prostu jest to mega, ale to mega profesjonalny token i po prostu fajnie się na niego patrzy i mam nadzieję, że tak jak wcześniej wspominałem, przyniesie on mi duże zyski. Zobaczymy, jak to będzie. Na dzień dzisiejszy jest to jeden z moich ulubionych tokenów.